Zadanie dla Was i opiekunowie, zwróćcie na to uwagę bardzo proszę. Jak najbardziej realne zestawienie wydatków, kosztów związanych z funkcjonowaniem miesięcznym czteroosobowej rodziny, ale tak, aby uwzględnić, że wszystkie potrzeby są zrealizowane. Czyli w pierwszej kolejności te związane z potrzebami fizjologicznymi i tu odpowiednie kwoty, potem bezpieczeństwem, na przykład ubezpieczenie samochodu, ubezpieczenie domu od pożaru. Tutaj potrzebą przynależności do grupy, na przykład chodzę na kółko karate, chodzę na Ekonomiczny Uniwersytet Dziecięcy, tak? I tak dalej, i tak dalej. Szybciutko są rozłożone karty, grupy. Zapraszam.
Dajmy 200, dobra?